Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich uczestników konferencji. Niestety nie mogę uczestniczyć osobiście, ponieważ w tych dniach przebywam na ogólnopolskiej pielgrzymce pracowników służby zdrowia na Jasnej Górze, ale zapewniam wszystkich o modlitwie przed obrazem, cudownym obrazem Matki Bożej. Zanoszę też i intencje w waszych sprawach, w waszych intencjach, prosząc dla was o potrzebne łaski też w tych trudnych doświadczeniach zmagania się czasem z chorobą. Zostałem poproszony o przedstawienie kilku słów, refleksji w związku z tematem konferencji i proponuję, byśmy chwilę czasu poświęcili na refleksję nad sensem choroby, nad sensem zwłaszcza choroby nieuleczalnej i nad tym, jakie wyzwania stawia nam, ludziom wierzącym, jaki sens chorobie, jaką wartość w przeżywaniu choroby może dać wiara, wiara w Pana Boga. Przede wszystkim uświadommy sobie, że choroba dotyczy nas wszystkich. Także i przemijanie życia i kruchość ludzkiego życia dotyczy każdego człowieka. W jakiś sposób przyzwyczajamy się do tego, że jesteśmy zdrowi, że mamy jakieś plany na przyszłość. Gdzieś tam w głębi serca jesteśmy przekonani, że przemijanie nas nie dotyczy. Boleśnie jednak przekonujemy się, także w takich jakichś zwykłych chorobach, może codziennych, takich, które nie są może śmiertelne, ale doskwierają naszemu zdrowiu i przekonujemy się, jak jesteśmy słabi. Patrzymy czasem na śmierć ludzi, którzy odchodzą obok nas. Uczestniczymy przecież często w pogrzebach, może naszych bliskich, a jednak gdzieś tam w głębi serca przekonani jesteśmy o swojej może jakiejś nieśmiertelności, o swojej samowystarczalności. Więc pierwsza taka ważna myśl, trzeba sobie uświadomić, że choroba, osłabienie sił, a także przemijanie jest zwykłym losem każdego człowieka. Owszem, jednych może dotyczy to wcześniej, innym dane jest dłużej przeżyć swoje życie. Ale warto, myślę, też uświadomić sobie, że tak jak zdrowie, tak samo i chorobę może człowiek przeżyć dobrze, godnie, wartościowo, ale może też zmarnować. Przecież wielu jest ludzi zdrowych fizycznie, biologicznie, a marnują swoje życie. Nie przeżywają tego życia jako szczęście. Potrafią krzywdzić siebie, innych, popadają w rozpacz, w depresję, chociaż ich ciało jest zdrowe. A jest też wiele osób chorych, które nie tracą nadziei, nie tracą poczucia szczęścia, od których osoby zdrowe mogą się wiele nauczyć. W czym właśnie jest ta tajemnica ludzkiego szczęścia i poczucia sensu życia?
Na pewno sensu życia nie można się nauczyć z książek. Nie można też nikogo przekonać do tego, że twoje życie ma sens. Czy to będzie życie w zdrowiu, czy to będzie życie w chorobie. Ten sens życia jest jakąś tajemnicą ludzkiego serca, ale nie ulega wątpliwości, że ten, kto jest blisko Pana Boga, to ma ten sens życia. Chociaż w pewnym momencie nie rozumie tego, co się dzieje w jego życiu, to jednak gdzieś głęboko odczuwa takie przekonanie, że jest Pan Bóg, który wie. Jest Pan Bóg, który tym wszystkim kieruje, że także i to doświadczenie choroby Pan Bóg może spożytkować dla dobra. Jakiego dobra, to zaraz sobie spróbujemy też powiedzieć, przemyśleć to, ale właśnie gdzieś to głębokie przekonanie. To jest wielki dar ludzi wierzących, dar od Pana Boga, że mają też to głębokie przekonanie o sensie swojego życia, też i w doświadczeniu choroby. Ksiądz Jan Kaczkowski, myślę, że znany kapłan, który również doświadczył choroby nieuleczalnej, raka, glejaka mózgu. Kiedyś zapytano go, czy jako ksiądz nie ma pretensji do Pana Boga o to, że spotkała go taka właśnie choroba. Był zaangażowany w pracę hospicjum, więc wiele dobra mógł zrobić dla innych ludzi i spotyka go właśnie choroba, choroba, która wyniszcza jego zdrowie, odbiera mu siły, nie może spełniać swoich obowiązków, trudno jest mu spełniać swoją misję. I zapytał go ktoś, czy nie ma pretensji do Pana Boga. No i wtedy ksiądz Jan odpowiedział zaskakująco, myślę, dla wielu, bo powiedział, a o co tu mieć pretensje do Pana Boga? Powiedział, to biologia się popsuła. Osobiście jako ksiądz trudno byłoby mi powiedzieć komukolwiek z chorych, że to tylko biologia się popsuła, ale jeśli to mówi ksiądz, który sam doświadczył ciężaru choroby i mówi właśnie w ten sposób, to myślę, że to może być też wartościowa myśl dla wielu osób, i którzy mają ze swoją chorobą jakoś się zmagają, i tych, którzy są ich bliskimi, patrzą na cierpienie, chorobę swoich bliskich. To właśnie przeświadczenie, że to jest właśnie kondycja naszego ludzkiego życia. Psuje się czasem ta biologia, jednym wcześniej, drugim później. I co możemy w tej chorobie osiągnąć? Jak ją nie zmarnować? Dla nas ludzi wierzących to jest oczywiste, że każde doświadczenie choroby pomaga nam bardziej zjednoczyć się z Chrystusem, który także cierpiał, cierpiał niewyobrażalnie więcej niż każdy człowiek i który cierpienie swoje ofiarował za zbawienie świata.
Co ciekawe, Pan Jezus nie godził się z tym, aby cierpienie traktować jako karę od Pana Boga. Tak czasem bywa, że człowiek pyta się, za jakie grzechy, za jaką karę, dlaczego mnie to spotkało. Tak myśleli ludzie w Starym Testamencie, że jak człowiek jest zdrowy, to ma błogosławieństwo od Pana Boga. Jak jest chory, to znaczy, że za coś go Pan Bóg chce ukarać. Mamy owszem przykład Hioba ze Starego Testamentu, który był człowiekiem sprawiedliwym i dotknęło go też wielkie cierpienie i zmagał się z tym. I to już był przykład tego, że nie zawsze choroba musi się wiązać z jakąś karą. A Pan Jezus już rozwiał tutaj zupełnie nasze wątpliwości. On mówi, nikt mi życia nie odbiera, ja sam je oddaję. I po to przyszedłem na świat, żeby oddać swoje życie, żeby przyjąć ten krzyż cierpienia i ofiarować za zbawienie świata. I my jako ludzie wierzący przede wszystkim naszą siłę i sens w trudnych doświadczeniach życia czerpiemy z kontemplacji Pana Jezusa ukrzyżowanego. Jestem bardzo zbudowany taką postawą jednego z moich parafian, pana Marka, który też zmaga się z nowotworem, doświadczył tej choroby. I on tak powiedział do mnie, przeksiędza, ale przecież Pan Jezus bardziej cierpiał niż ja. Kiedy jest mi właśnie tak trudno, mówi, to sobie myślę o Panu Jezusie, On jeszcze bardziej cierpiał i to dodaje mu siły. Pan Marek też pomaga innym odzyskać taką nadzieję w szpitalu też i przed operacją. Też podzielił się takim przykładem, że jedna osoba, która razem z nim była w szpitalu, była bardzo przestraszona zbliżającą się operacją i tym, co będzie dalej. A pan Marek mówi, no ja to sobie załatwiłem na górze, żeby wszystko było dobrze. Wyspowiadałem się, pomodliłem się, żeby Pan Bóg poprowadził rękę lekarza, żeby wszystko było dobrze. Właśnie to są takie przykłady od ludzi chorych, które mi także osobiście dodają takiej otuchy, żeby też innym ludziom chorym przychodzić z pomocą, mówić o Panu Jezusie, mówić o sensie wiary, bo jestem przekonany, że wielu ludziom dodaje to siły, żeby żyć godnie w doświadczeniu swojej też choroby. I myślę, że to może tyle takich refleksji właśnie związanych z sensem choroby, sensem przeżywania swojego życia. Mam nadzieję, że tych kilka refleksji skłoniło też Państwa do zastanowienia się, do refleksji i wzbudzi też taką nadzieję i utwierdzi w tym, że warto jednak szukać u Pana Boga, szukać w modlitwie tej pociechy, otuchy, żeby właśnie godnie przeżywać swoje życie i kiedy jest czas zdrowia, i kiedy jest czas choroby. Jako ludzie wierzący możemy zjednoczyć się z Panem Jezusem i ofiarować Mu swoje cierpienia za zbawienie swoje, za zbawienie innych, Może to być cierpienie wynagradzające. To na pewno nadaje taką głębię i wielki sens każdemu ludzkiemu cierpieniu. Serdecznie jeszcze raz pozdrawiam wszystkich uczestników konferencji. Zapewniam o modlitwie na Jasnej Górze. Szczęść Boże.